A dzisiaj w zadaniu dla chętnych, no właśnie, zadanie dla chętnych, czyli ostatnie metry przed ustną maturą, co można zrobić, żeby zdać ją trochę lepiej, niż gdyby człowiek nie był chętny i nie wykonał kilku drobnych zadań. Ustna matura jest obowiązkowa i w związku z tego trzeba ją zdać. Będę mówić o maturze z języka obcego, no bo o maturze z polskiego nie mogę się wypowiadać jako profesjonalista, bo nie jestem profesjonalistą. Są dwie ustne matury. Jest zwykła, czyli bez określania poziomu, no i jest jeszcze poziom dwujęzyczny. O poziomie dwujęzycznym krótko, bo no, myślę, że jeżeli ktoś do niego przystępuje, to jest osobą wyjątkowo zainteresowaną językami obcymi, która doskonale sobie radzi i na pewno ta osoba wykonała już wszystkie kroki, o których będę dzisiaj wspominać. A nawet jeśli nie, to wie, na co się porywa, wie, że te dwa zadania, do których będzie podchodził na maturze ustnej, wymagają od niego dużych kompetencji językowych. Powodzenia, bawcie się dobrze. Ja będę o tej zwykłej maturze, czyli dla tych, którzy chcą zdać albo chcą zdać no, w miarę dobrze, żeby ładnie wyglądało to na ich świadectwie dojrzałości. Zwykła matura. Będę mówić zwykła matura, ale będę cały czas używać tego wyrażenia w znaczeniu bez określenia poziomu. Trwa kwadrans. No, jak wygląda? Wchodzi się na salę, dzień dobry, dzień dobry, w odpowiednim języku. Losujemy zestaw, potem nasz egzaminator przez dwie minuty zabawia nas taką wstępną rozmową, która ma za zadanie nas y, oswoić z tą sytuacją, trochę rozgadać, uspokoić. No i potem dostajemy swoje zadania do wykonania i rusza egzamin. Pierwsze zadanie to będzie odgrywanie roli. Trzeba będzie wcielić się w jakąś postać, która komunikuje się z egzaminującym, który też wciela się w jakąś postać, w postać koleżanki, w postać wynajmującego, w postać organizatora wycieczek. No, kogoś jest kimś i trzeba z nim tak rozmawiać, żeby to była rozmowa, a nie monolog i żeby osiągnąć cele zadania, a celem zadania jest zrealizowanie czterech elementów. Przykładowo, jesteś studentem i chcesz wynająć mieszkanie. Musisz odbyć rozmowę z wynajmującym i masz zapytać o lokalizację, o umeblowanie, o warunki zamieszkania i o możliwości wcześniejszego zakończenia umowy. I te cztery elementy będą oceniane, a egzaminujący będzie w tym przypadku wcieli się w rolę wynajmującego i co? I ma ci trochę poprzeszkadzać, trochę się zgodzić, trochę się nie zgodzić, trochę może cię czymś zaskoczyć, tak żeby zobaczyć, czy ty jako maturzysta no, jesteś w stanie poradzić sobie w typowych sytuacjach, które mogą spotkać cię teraz albo w niedalekiej przyszłości. Ważna tutaj jest komunikacja. Żadne tam klapki na oczy i tylko swoje wypowiedzi. No nie, trzeba konwersować z tą osobą, negocjować, przekonywać. Ciekawe zadanie, które może przydać się w przyszłości. To ciekawe zadanie, które może przydać się w przyszłości naprawdę w codziennych sytuacjach, więc warto się do niego przygotować. I myślę, że no, nie jest to zadanie takie wyłącznie egzaminacyjne, do niczego nieprzydatne. Drugie zadanie jest troszkę inne. Polega ono na tym, że dostajemy ilustrację i opisujemy ją, mówimy o tym, gdzie dzieje się dana sytuacja, kto bierze udział w tej sytuacji na obrazku, jakie czynności wykonują te osoby. Można też trochę pospekulować, czyli co wydarzy się potem, albo kim mogą być ci ludzie. Dlaczego mówię ci ludzie? Bo na obrazku będą ludzie. No, chyba, nie wiem, myślę o zestawach egzaminacyjnych, które widziałam i w tym zadaniu drugim we wszystkich widziałam ludzi. Jeżeli ktoś z Was natknął się na coś innego w tym zadaniu niż osoby wykonujące jakieś czynności, to proszę dajcie znać, możecie skomentować albo wyślijcie mi wiadomość, z chęcią się temu przyjrzę. W tym zadaniu na opis obrazka ważne jest to, żeby móc opisać to, co widzimy, a potem dostajemy trzy pytania. Jedno z nich jest zazwyczaj bardzo związane z obrazkiem, drugie jest trochę związane z obrazkiem, a trzecie jest mniej więcej w tym samym temacie. Czyli na przykład, jeżeli na obrazku byli ludzie, którzy jedzą spaghetti na przyjęciu urodzinowym, no to na pierwszym pytaniu, pierwsze pytanie mogłoby brzmieć, jak sądzisz, czyje to przyjęcie urodzinowe i dlaczego zaserwowano spaghetti? Drugie pytanie, w jaki sposób najlepiej świętować urodziny? No i trzecie pytanie, jakie potrawy twoim zdaniem nadają się, żeby celebrować ważne uroczystości, ważne wydarzenia w życiu. To chyba nawet było trochę za trudne, zazwyczaj pytania są dużo łatwiejsze. A potem trzecie pytanie. Trzecie zadanie, nie pytanie. Dostajemy kilka ilustracji i trzeba wybrać jedną z nich. To mogą być trzy plakaty, trzy loga, trzy projekty, trzy zdjęcia, trzy rysunki. Tutaj nie chodzi o to, żeby cokolwiek opisywać, tylko żeby powiedzieć, dlaczego wybieram tę opcję. Dlaczego obrazek numer jeden moim zdaniem jest najlepszy? Co jest nie tak z obrazkiem dwa i trzy, że nie chcę ich wybierać? Dlaczego wybieram akurat obrazek numer jeden? Co go wyróżnia? Jakie funkcje mógłby spełniać? Tam w zadaniu będzie opisane, w jakim kontekście macie rozpatrzyć te trzy propozycje i w ogóle po co wybieracie daną ilustrację. I w tym przypadku chodzi o to, żeby popisać się umiejętnością wyboru oraz argumentowania swoich wyborów. To też może się nam przydać w życiu, dlatego nie lekceważmy tego zadania. No i potem następują dwa pytania, na które odpowiadamy. Uśmiechamy się do siebie z komisją egzaminacyjną, machamy im na do widzenia i jesteśmy wolnymi ludźmi ze zdaną maturą. Co zrobić, żeby być wolnymi ludźmi ze zdaną maturą? No warto się przygotować. Jest już maj, w związku z, z tym nie będę Was zachęcać do tego, żebyście jakoś tam specjalnie, nie wiem, uczyli się tego języka. To chyba już za późno. Można sobie z kimś porozmawiać w tym obcym języku. Można sobie obejrzeć film. Jakby co, powiedzcie rodzicom, że Ania z zadania dla chętnych rekomenduje oglądania dużej liczby filmów i seriali tuż przed maturą i grania w gry komputerowe i relaksowania się na wszystkie możliwe sposoby. W razie czego możecie odesłać swoich krewnych do mnie. Tak więc możecie sobie poobcować z językiem, ale co jeszcze można zrobić tak pod kątem zdania? Kilka dni przed swoim egzaminem warto przejrzeć podręczniki i repetytoria, te, z których korzystaliście w szkole średniej, bo w nich znajdziecie wiele rzeczy, które się nauczyliście, a może już trochę czas przykrył je kurzem niepamięci. No to zdmuchniecie ten kurz i znajdziecie tam różne wyrażenia, które wam się podobają, takie, które wam leżą, które są fajne, które są ciekawe. Co jeszcze? Można spojrzeć na wszystkie działy tematyczne, zwłaszcza w repetytorium, przejrzeć sobie takie. Z każdego działu warto ze dwa, trzy słowa znaleźć jakieś takie ciekawe, lekko wyrafinowane, takie interesujące. No, żeby nimi błysnąć na egzaminie, trzeba przećwiczyć ich wymowę. Jeżeli nie wiecie, jak się wymawia, to internet wam pomoże. A w wielu podręcznikach też jest wymowa Napisana, co prawda w międzynarodowym alfabecie fonetycznym, ale dacie radę, prawda? Następnie, kiedy już znajdziecie te wyrażenia, które Wam się podobają, warto sobie część z nich wynotować. I właśnie zwłaszcza wyrażenia, one w Waszych podręcznikach pewnie będą podpisane. Tak jak negocjowanie, w repetytoriach często są całe listy słówek. Negocjowanie, wyjaśnianie, podawanie powodów. To tak kilka wyrażeń warto sobie zapamiętać, no po to, żeby nie mówić tak twardo, no tak płasko. W ogóle trzeba powiedzieć, no właśnie, o, zaraz do tego dojdę, co zrobić na egzaminie, ale będziecie musieli powiedzieć więcej niż jedno zdanie, więc warto mieć też jakiś taki, jakieś takie paliwo na początek, kiedy człowiek tak siedzi i tak lekko jest sklejony, bo właśnie dostał pytanie na twarz, no i od czegoś musi zacząć. Więc jeżeli to są takie pytania właśnie wybierz najładniejszy rodzaj makaronu, no to trzeba zacząć, albo można, można dać sobie trochę czasu, zaczynając od czegoś takiego, hmm, nigdy nie zastanawiałem się nad kształtami makaronów, albo moim zdaniem każdy kształt makaronu jest piękny, jednakowoż uważam, że, no wiecie, tak, żeby to trochę nalać wody, ale nie bardzo dużo, tylko raczej wprowadzić ten temat. Warto też sprawdzić w informatorze, co trzeba umieć, zaznaczyć sobie zakreślaczem to, co już umiemy, bo może tak jak zobaczymy na liście, na przykład tam konstrukcję y, trybów warunkowych, pierwszy, drugi, trzeci tryb warunkowy, a no przecież to jest fajne, ja to wiem. I sobie przypomnieć, jak to jest, gdybym był makaronem, byłbym nitkami, albo coś takiego. Warto poćwiczyć jeden, dwa razy zadania. Arkusze są w internecie, można sobie je znaleźć i też zachęcam, żeby zobaczyć, jak wygląda wersja egzaminującego, jak wyglądają te pytania, które ta osoba może Wam zadać, jakie ma zadania wasz egzaminator, czy ma się nie zgodzić, czy ma może podsunąć jakąś dodatkową kwestię. Warto sprawdzić, co egzaminator może zrobić na egzaminie. Co jeszcze? Warto się wyspać. Wiem, że to może być nieoczywista rada, ale tak, na kilka dni przed egzaminem trzeba się przespać. Zapamiętujemy, kiedy śpimy, a poza tym wyspany człowiek to radosny człowiek, a poza tym wyspany człowiek to skuteczny człowiek, a poza tym naprawdę warto się wyspać. Może być trudniej, jeżeli zdajecie egzamin ustny w ten sam dzień, kiedy egzamin pisemny. Tak, wiem, że niektórym z Was się to zdarzy. Ale to, że będziecie musieli przyjść do szkoły przed dziewiątą, myślę, że i tak pozwoli Wam wygospodarować w poprzednich dniach trochę wolnego czasu, żeby sobie pospać.
Warto poza tym zerknąć, ale to też zanim się wyśpicie na kilka dni przed egzaminem, jakie są kryteria oceniania, głównie po to, żeby się uspokoić, że tak naprawdę to, czy popełnicie jakieś błędy, to nie jest aż tak ważne. Najważniejsza jest skuteczność. Macie wykonać zadania egzaminacyjne. Trzy zadania egzaminacyjne to jest najistotniejsze. A jak to zrobicie, to reszta to już jest tylko komentarz. Tak długo, jak mówicie zrozumiale i w miarę w danym języku, wszystko będzie dobrze i zdacie. Chyba że ktoś walczy o wynik, no to wtedy wiadomo. Piękne, wyrafinowane słownictwo, ładna gramatyka, utrzymywanie kontaktu z egzaminatorem. A, tak. Co zrobić, kiedy już wchodzimy na salę egzaminacyjną? No, najlepiej być pewnym siebie i spokojnym. Tak wiem, to jest tylko teoria. Wykorzystajcie ten czas na rozgrzewkę. Egzaminator zada wam tam kilka pytań i wtedy już możecie zacząć mówić. To może pomóc wam się przełamać. Postarajcie się cały stres włożyć w ten wstęp, żeby to już mieć za sobą. Te pytania, one nie są tak naprawdę oceniane, więc no, można w nich być jeszcze trochę niepewnym, mieć trochę śmieszny akcent, głos się może łamać, a potem już takie puf i wchodzimy w tryb czas na zadania. W każdym przypadku warto powiedzieć przynajmniej kilka zdań. Można spekulować, można dodać coś od siebie, ale nie można za daleko odchodzić od tematu. Fajnie byłoby, żeby to były zdania złożone, fajnie by było, żeby widać tam było, że egzaminowany myśli, ma, ma jakieś opinie na różne tematy. Jeżeli jeszcze nie wiemy, co myślimy, to można poprosić o powtórzenie, z tym, że raczej dobrze jest, już jak odpowiadacie, wszystko powiedzieć samemu i tak to powiedzieć, żeby egzaminator już tylko powiedział: o, dziękuję, przejdźmy do następnego zadania, bo mm, zakres pomocy egzaminatora też się trochę liczy w punktowaniu, więc jeżeli ktoś walczy o wynik, no to zapewne będzie wolał, żeby egzaminator za dużo się nie wypowiadał. Można niby to się tak upewniać, mówić prawda, nieprawda, aż na koniec swojej wypowiedzi, jakoś tak nawiązywać kontakt z egzaminatorem, no bo chodzi o to, że to jest egzamin z komunikacji w obcym języku, więc nie z tego, że po prostu walimy swoją opinię i niech świat zrobi z nią co chce, tylko raczej traktujmy to jako taką rozmowę, w której ktoś zadaje nam pytanie. A gdybyś miał mieć zwierzątko, to wolałbyś kameleona czy legwana? No i tam wtedy mówimy, że ani jedno, ani drugie, bo zwierzęta egzotyczne to może niekoniecznie, ale jeśli już koniecznie miałbym wybierać, to wybrałbym kameleona, bo... I tutaj podajemy różne zalety tego zwierzęcia. Wiecie, w taki sposób jakby zachowujcie się tak, jakby egzaminatora naprawdę interesowała wasza odpowiedź, a wy mielibyście jakieś zdanie, nawet jeśli nie macie takiego zdania. No i jeszcze jedno. Jak już zdajecie egzamin, nie zwracajcie uwagi na własne błędy. Błąd już się wydarzył. Jeżeli zdarzył się w tym samym zdaniu, to można się lekko cofnąć, tak hmm, zamyślić i powiedzieć to jeszcze raz, tym razem poprawnie. Ale jeżeli w pierwszym zadaniu się zająknęliście, to nie myślcie o tym trzecim zadaniu. To można też przećwiczyć właśnie ze dwa arkusze sobie robiąc, poćwiczyć sobie skupianie się, takie skupianie się na tym zadaniu, które wykonujecie. Działać tu i teraz. Nie zwracajcie też uwagi na to, że ktoś coś tam notuje. Ja lubię sobie myśleć, że ta osoba rysuje wtedy rząd trójkątów, albo może mój portret i pisze rzeczy w stylu fantastycznie, bardzo dobrze, ojej, nigdy nie słyszałem tak ładnych słów. Może to być prawda, może być nieprawda, ale lepiej bierzcie wszystko za dobrą monetę, dobra? Bo to jest ważny egzamin. Miałam odcinek na temat dlaczego, czy matura jest ważnym egzaminem. Więc już wiecie, że w mojej opinii egzamin jest ważny. Jednak nie oznacza to, że jest to egzamin, który świadczy o waszym życiu albo o waszej przyszłości w taki bardzo kategoryczny sposób. Nie, to jest po prostu egzamin, który trzeba zdać. Pozytywne nastawienie i taki optymizm w głowie bardzo wam pomogą. Mam nadzieję, że ten podcast też podpowiedział wam, co można zrobić, żeby zdać ten ustny egzamin dobrze. No i wiecie, to jest kilkanaście minut stresu, może nawet trudności, ale potem, jak już wyjdziecie, będziecie z siebie tak zadowoleni, że macie to za sobą. To jest wspaniałe uczucie i też o nim też możecie myśleć, że to tylko chwila. Pokażecie wszystko, co umiecie, a potem, a potem to już wakacje. Długie, wspaniałe wakacje, po których może wydarzyć się wiele ciekawych rzeczy, a może już pójdziecie do pracy, a może pójdziecie na studia. Możliwości się otwierają, trzeba tylko zdać tę maturę. A teraz zadanie dla chętnych. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, co można zrobić tuż przed egzaminem ustnym, podzielcie się nimi z nami w komentarzach. Każdy pomysł jest dobry, a może właśnie Twój pomysł uratuje komuś maturę. Ja się z Wami żegnam i bardzo Wam dziękuję za to, że dzisiaj ze mną byliście.